Ośrodek polecam wszystkim i każdemu z osobna, a w szczególności rodzinom z dziećmi. Przede wszystkim super ogród przygotowany pod oczekiwania nas, rodziców i dzieciaków, nawet tych najmniejszych. Tak brzmi jeden z wpisów na internetowym forum. Nie bez powodu. Atmosfera i warunki do wypoczynku są tutaj naprawdę znakomite. Miło nam przedstawić znajdującą się w Grzybowie koło Kołobrzegu Willę Opal. Leżąca zaledwie dwieście pięćdziesiąt metrów od nadmorskiej plaży jest rajem dla rodzin z dziećmi. Dzieci mają tutaj pełne ręce zabawy, zarówno w słoneczne, jak i pochmurne dni. Do ich dyspozycji przeznaczono duży plac zabaw oraz specjalny kącik pod dachem. Dla gości przygotowano łącznie osiemnaście pokoi. Zapraszamy do Grzybowa przez cały rok.